Cześć, ja jestem Daliso i witam was w kolejnym odcinku z serii Wizard101 Droga do Legendy. Trochę nie było odcinków już z Wizarda, ale myślę, że już powrócą na razie i możemy się wszyscy cieszyć. W poprzednim odcinku skończyliśmy królewską rezydencję, więc teraz możemy się zabrać już za ostatnią część Krokotopii, więc tutaj właśnie się wszystko zaczyna.
Young wizard, you have my eternal...
Shalik, General Kaba, Kai Amate, and I all wish to
We will continue to fight the Tuts here, using the wisdom of... You will need to investigate Krokopatra's lair, the Tomb of Storms.
Dobra, lecimy w takim razie na oazę.
Go see Sergeant Major Talbot, for he may be able to help you.
I tutaj jest już sierżant Major Talbot.
The Tomb of Storms, eh? Sure you want to... That's quite a danger. The Tut leader is inside. Well, why didn't you say so? You're in luck. My men are overtaxed, but one of the locals has taken on the...
O, dostałem czar.
I hate doing this to you, but once there, you're on your own. I can't protect the local. Ready? Find Hetch Aldeem nearby. He's been working with the summoning stones and will surely know how to get inside.
Okej, jakąś odznakę dostałem. To... A sobie założę, nie? Czemu nie? Zakon kła. Dobra, Heczel Dim.
You cannot simply march into the Tomb of Storms. Oh, you have two of them?
Ty masz jednego, ja mam dwa.
Easier than I thought. Take mine by all means. That should get you in there if you've not already found the means, oh crafty. Touch each scarab in turn to each of the obelisks, and you will activate them. Then the tomb and its secrets will open to you, assuming you've not already found your way in.
Włóż je do otworów, oh yeah.
Greetings, student of wizard. He's intimidating me with his stare, and I'm afraid to confront him.
Dawaj. Wkładamy.
Could you talk to him for me? Menders are quite shy by nature, you know.
Dobra, i lecimy. Ło, jest. Wchodzimy, dobra. A to w sumie skoro tutaj jestem, to pokażę. Żuczek. Dobra. Wchodzimy do grobu wichur już, na spokojnie. Duch Krokotepa. Na razie sobie pogadamy z każdym.
Greetings. Don't fear me. I would like to atone. With it, Krokopatra could force any Croc spirit to reach her. You will need a two-part cipher. The head of the Onyx family has the first part, deep inside the Onyx tomb. Be careful.
Dobra, i lecimy na bossa. Dobra, jesteśmy. Król Uroachnik, Szkoła Wichury. Tak więc myślę, że będzie ok. Zobaczmy, czy taka talia będzie ok.
Myślę, że ta... Mam jakąś tarczę na wichury? Mam. O, może się przydać, nie?
If you have not come to bask in my glory, you must be punished.
Wchodzimy do walki. Dobra. Dwa elfy. Myślę, że nie potrzebuję aż dwóch. Dam sobie ostrze ognia i tyle. A jeśli ktoś nie wiedział, to niedawno zacząłem taką serię na live'ach, coś takiego. Gram sobie po prostu na micie, więc jeśli chcecie, to możecie wejść. Myślę, że w ten piątek, co będzie, spróbuję zrobić kolejnego live'a właśnie z mitu. Więc jak chcecie, to wbijajcie. Co by tu zrobić? Tarcza. Oh yeah, minus 45%. Oh yeah, nie klepnąłem. I jeszcze Super Pips, to myślę, że już można zabić bossa. O! Aż mu normalnie ulepszonego dam. Cyklopik. O. Nawet bez ulepszenia go wezmę. Bo mam tyle pipsów, że na spokojnie go zabiję chyba z ostrzem. Nawet bez ostrza bym go chyba zabił. Leć, mój piesku. No i pięknie. Zjara się normalnie. Grillowanko. I teraz myślę, że dam sobie ostrze i spróbuję z ptaszka dobić pomocnika. No to trochę nie pomyślał, bo dał ostrze życia na bossa z wichury. No i pięknie tarcza nas osłoni przed nietoperzami.
A tymczasem mamy już 3 pipsy, więc można zabić pomocnika. Yo! Wszyscy giną, wszyscy się cieszą. Mówiąc wszyscy, mam na myśli mnie. No, mamy ptaszka. I już. GG. A tu tak sobie zobaczyłem. Pergamin leży, to se wezmę. Duch Krokotepa.
Great job, young wizard. If only I had had half your courage. Now you need the second part of the cipher. It was cleverly placed in the tomb. Let's see how clever that really was. Find the head of the Djeserit family in their tomb and bring back the second part of the cipher.
Dobra, to lecimy do następnego bossa. Zaraz się tam zobaczymy. Dobra, jesteśmy już u kolejnego bossa, tak więc znowu szkoła wichury. Tutaj to będzie standard. To jest grub wichur w końcu, nie? No, można wchodzić.
You must be mad to challenge someone as great as me!
No, chyba nie. To chyba ty oszalałeś, że kurna tutaj stoisz i czekasz na mnie. <laughs> I kiki, co by tutaj zrobić? Ostrze. Jasne, że ostrze. Jasne, że nie ma klapy. Oh yeah. No to tutaj chodzi. Ding, ding, ding. Dam sobie tarczę, a w następnej spróbuję zaatakować bossa. Poczuj oddech mojego pieseła. Dawaj pieseł, pokaż mu swój oddech. Lecisz. No i zaraz taka sama taktyka będzie, jak w poprzedniej. Czyli boss oczywiście się spali, a pomocnika z ptaka dobije. Będzie super pips! Jo, o kurde, nieźle. Widzieliście, jak wykryłem, kurde, super pipsa? To było mocne.
I ginie. I boss też zaraz ginie. Pasuj. Oh yeah. No, to w takim razie pogromca krokodyli. Świetnie. Do studni duchów. Teleport. Idealnie na miejsce.
You've done well, but your trial is only beginning. Your next quest will test Krokopatra rules from the Temple of Storms, secured by only one key. The ciphers will get you into the palace, but to even reach it, you will need... I'm sorry for the task ahead of you. Once you defeat the fourth and final prince, Aka Karanan, you will have the temple key at last.
Lecimy do pałacu.
Good luck.
I pity the fool who would dare to enter Coranan Palace, for it is a dungeon.
No kurczę. Zbyt pewny siebie. Dobra, jesteśmy pod pałacem Karanacha. Wchodzimy. Bum, bum, bum. 4 bossy do pokonania. Uuu, wszyscy się cieszą. Impreza. Normalnie. W końcu trzeba, nie? To zrobić. Dobra. Oczywiście boss z wichury. Standard.
You will test your might against me, and you will fail. Why even try, weakling?
Pomogę. Oni trochę mniej HP mają. Chwila. 260. Spróbuję pomocnika zabić. Bo mogę. Bo tak mi się zachciało po prostu. No, dawaj. Narzygaj na niego ogniem. Narzygać ogniem, no. Dziwnie to zabrzmiało. Narzygaj na niego ogniem. <laughs> Dobra. Pułapka, pułapka. Tarcza, ostrze. Oczywiście, że ostrze. Ty no, już myślałem, że mi da minus 45% do celności. Ale się przeliczyłem.
Pułapka. Połączenia raczej nie chcemy. Drugiej tarczy też raczej nie chcę. Wróżki też. Tarcze raczej nie. Albo pułapkę. Tak, to będzie dobry pomysł. No, tarcza i tak by mi się na nic tutaj zdała, bo dał słonecznego ptaszora. Ja generalnie go chyba nie zabiję tutaj, ale będę mógł go z różdżki dobić, więc to mi chyba i tak na lepsze wyszło, że go walnąłem wtedy za te dwa pipsy. Tylko jeszcze muszę trafić czar z różdżki. Aha, dobra. Ptaszor, lecisz. Bosik nie żyje. Jeszcze tylko pomocnik na jeden atak. I koniec. Koniec pierwszego bossa. Zaraz jeszcze trzy będą, więc trochę tutaj się zejdzie. No, trochę tak. Już trzy bossy <laughs> za nami w tym odcinku. Byle HP znaleźć. To jest mój cel priorytetowy. Dawaj, HP. HP, dobrze. Jak będę dostawał HP po walce, to będzie sponio. A jak nie, to może być trochę gorzej. No, a na razie jest git.
It would be quicker if you just admitted defeat now.
Co to za pomocnik? Uuu, mocniejszy jakiś. Nie wiem sobie po co mam ten czar. Chociaż czasami się przydaje. Ostrze.
Nie wiem, czy potrzebuję tego. Chwila, czy ja bym go teraz zabił? W tej rundzie chyba nie. O! O! Super! Idealnie. W następnej go myślę, że zabiję. Ty, ja mogłem go zabić chyba. Chyba mogłem, bo sobie ulepszyłem tego. Pieska sobie ulepszyłem. No ale dobra. Teraz zginie. Co to za ostrze? Nie ma takich ostrzy. No to ten też głupio, bo dał ostrze śmierci na bossa z wichury. Tak samo jak <laughs> kilka walk wcześniej. Opa. Bum. Ech. Tarcze lodowca, co to jest? Nie wiem, co wziąć. Dobra, zadam tą tarczę. Opa. I tylko został już pomocnik. Tutaj trochę widać, że z nim słabo, bo generalnie ma rangę czwartą, a używa czarów pierwszej. No ale to już tak bywa. I klapa. To pewnie przez to, że się z niego śmiałem. Że ma rangę czwartą i używa czarów rangi pierwszej. Karma. Karma so much. Dobra. Drzwi otworzyły się. Świetnie. No to lecę. Tylko byle HP tu było. Na razie jedno widzę, drugie. I byle żeby do walki z nimi nie wpaść.
Dobra, w miarę mam HP. Niechaj będzie.
Fool! If you do not bow before me, you will fall before me.
Dobra. Książę Ati Karanach. Karanachna. Boże, jakie one mają dziwne nazwiska. Czy tam nazwy, nie wiem. Przydomki. Pyk. Nie, co to za wąż? Wichrowy. No i znowu dał ostrze na bossa. Przydałoby im się trochę inteligencji. Tym potworkom. No i znowu ma rangę czwartą i rzuca czary z pierwszej. Ja nie mogę. Co z nim jest nie tak? Ktoś mi to wytłumaczy. W ogóle jak pewnie zauważyliście, to zrobiłem sobie nową miniaturkę do filmu, więc możecie napisać, jak wam się podoba. <laughs> Trochę nad nią wczoraj siedziałem, ale myślę, że efekt jest całkiem fajny. No, dawaj, jeb. No to w takim razie teraz. Co teraz? Ostrze i ptaszek. Ptaszor. I GG. Hyhy. Ale co on tutaj zrobi? O nie. Co to ma być? Co to za bo... Nie. Tarcza. Mam tarczę. Zajebiście. No i w następnej, żeby tego zabić. On tu mi raczej za dużo nie zrobi, bo on tylko czarów z rangi pierwszej używa. Słoneczny ptak. Przepasujmy to.
<gasps> A co to? On użył czaru rangi drugiej. O, skubany. Nie wierzę. Co to za... Co? Ty, może on chciał wyczarować tego? Ptaszora. <gasps> O, skubany. <gasps> Ty, użył rangi trzeciej normalnie. Ja... Co ja patrzę? No dobra, ale już... A nie, nie giniesz. Chciałem powiedzieć, że już giniesz, kolego, ale... Jednak udało ci się przeżyć. Ty farcie jeden. Masz. Z ostrza bumeranga. Nie wiem czemu bumeranga. <gasps> Co? Jezu, wystraszyłem się. <laughs> Zrespił się. Dobra. HP. Ale to za mało trochę. Dobra, już uzbierałem wystarczająco, więc lecimy na ostatniego bossa. Come on. Come at me, bro.
I do not recognize you. Therefore my face is the last one you will see. Prepare yourself for pain, wizard.
Ojej. Ostrze ognia. No, więc generalnie tak, raczej na spokojnie na razie te bossy idą. W Marleybone też powinno być raczej, wiecie, na chillku. A pułapkę mu walnę. O kurde, co on robi? Nie spodziewał się tego, co? <laughs> Dobra. I pieszor.
Skubany. Bałwana mi zapodał. A ten? Nie, ten też. Kurde, ranga czwarta. I też, kurde, strzela takimi słabymi. No ale cóż tu poradzić? Nie chciałem tego. Może być. Dawaj mi go tu. Dobra. Leci pies. Tamten niestety nie wypalił. Szkoda. No więc boss już zaraz zginie. Niestety skończy się jego marny żywot. A pomocnika czeka to samo. No coś się bałem, że na nic ci się to zda, bo twój pomocnik i tak ginie. Co ty jeszcze próbujesz? Nietoperze? O. Dobra. 208 HP przeżyłem na resztkach, ale żyję, nie? Dobrze, że poszedłem po to HP. <laughs> Wtedy jakbym na 8300 poszedł, to słabo by było. I boss. No, bo chcę odcinek kończyć. Dobra. Co to dropło? Jakieś bransolety gówniane. Duch Krokotepa. Leci. Dobra, teraz musimy pogadać z duchem Krokotepa, ale to nie dzisiaj. To by było na tyle w takim razie z tego odcinka Wizard 101 Droga do Legendy. Jeśli wam się spodobało, możecie ocenić film, skomentować, co wolicie. Tak więc do zobaczenia w następnym i cześć!